Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prezentacyjnym. Można by powiedzieć, że jest to de facto unboxing. O tyle nie, nie boxing czy unboxing, dlatego że nie mamy do czynienia z pudełkami, a z blisterami firmy G P M, która pewnie wielu z Was jest bardzo dobrze znana. I dlatego, że nie będę też wyciągał póki co z tych blisterów tych modeli, dlatego że te modele będę wyciągał w momencie, kiedy będę je sklejał, składał i tak dalej. Stąd też właśnie prezentacja tych modeli, które przypłynęły, że tak powiem, do mnie z Polski od Łukasza. Dziękuję Łukaszowi za pomoc, za to, że podzielił się ze mną tymi, tymi modelami. Na pewno będzie wiele pracy. Nie mam takiego wielkiego doświadczenia z modelami kartonowymi. Tutaj mamy elementy i kartonowe, i sklejka, także są to bardzo ciekawe modele. Na pewno macie gwarancję ode mnie, że się podzielę z Wami, jak te, jak te modele zostały złożone. Na pewno nie wszystkie naraz, tylko po kolei będę Wam pokazywał, jak wyglądają efekty końcowe składania tych, tychże właśnie modeli. Modeli jest sporo, bo widzicie, że jest całkiem spora kupka tych modeli, a przejdźmy do tego bardziej, co tutaj mamy. Pierwszy model, który, który tutaj mamy, to model kombajna K Z B Z A Vistula. Myślę, że dość znany model, znany model, przede wszystkim znany kombajn, jeden ze znanych kombajnów w Polsce. To jest pierwsza rzecz, która, która będzie do złożenia. Na pewno stopień trudności tutaj w jej składaniu jest zdecydowanie większy niż innych modeli. Kolejny kombajn. Kolejny kombajn to kombajn Bizon Super Z zero pięćdziesiąt sześć. E, również do złożenia. Tak jak widzicie, dość popularny kombajn w Polsce. A więc Bizon troszeczkę nowszego typu również będzie składany. I dalej, e, poza, e, że tak powiem, rolniczymi tutaj sprzętami, mamy e, też Jelcze. Mamy Jelcze, mamy Jelcza trzysta siedemnaście W wywrotkę, tak. A więc będę też się, że tak powiem, bawił w składanie tutaj tego Jelcza. To kolega, akurat kolega miał dwa Widzę, że jest tutaj jakoś inaczej, są powkładane te części, ale to nie ma znaczenia. Z prostego, z prostej przyczyny, że te modele kartonowe nie są aż takie drogie, zwłaszcza że są wycinane laserowo i, i naprawdę jest to, to duża pomoc. Natomiast kolega miał dwa, nie jest to jakaś też wysoka cena. Postanowiłem wziąć oba, bo czasem może się tak stać, że coś po prostu nie pójdzie tak, a ja po prostu będę miał części zapasowe, a może po prostu będę miał dwa jelcze i jeden będę mógł na przykład komuś sprezentować czy, czy sprzedać. To jest pierwszy jelcz. Drugi jelcz, tym razem jest to tylko ciągnik siodłowy, ciągnik Jelcz trzysta siedemnaście. Również do składania, tutaj mamy trochę więcej zdjęć z tej strony. Mam również takie dwa ciągniki i tym razem nie chodzi tyle o części, co chodzi mi bardziej o to, aby mieć dwa takie ciągniki do różnych, do różnych przyczep. Dwie przyczepy mam z Rębu. Pierwsza przyczepa z Rębu to przyczepa B S H kreska zero sześćdziesiąt jeden C, czyli naczepa betonomieszarska. Tutaj będzie rzeczywiście całkiem sporo fajnej zabawy z tym, ale myślę, że daj Boże uda się to porządnie złożyć i będę miał całkiem sympatyczną przyczepę do tego właśnie wcześniej wymienionego Jelcza trzysta siedemnaście. Druga naczepa, którą, którą mam z Rębu, to jest naczepa N K kreska dwadzieścia, naczepa kontenerowa wraz z kontenerem. Tutaj właśnie się pojawiają już elementy bardziej sklejkowe. Także myślę, że całkiem, całkiem sympatyczne, całkiem sympatyczne efekty mogą się tutaj z tego zrobić. A więc druga przyczepa. To były jelcze i przyczepy z Rębu i mamy jeszcze stary. Pierwszy star, który tutaj widzicie, to Star dwadzieścia osiem z naczepą paliwową, więc to też będzie całkiem efektowny, że tak powiem, star. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że da, podołam tutaj temu działaniu. W każdym razie pracy, jak widzicie, będzie, będzie całkiem sporo i zabawy przy tym też na pewno wyśmienitej. Kolejna rzecz to seria Starów sześćset sześćdziesiąt. Tutaj akurat się nazwa schowała. Star sześćset sześćdziesiąt do transportu drewna. Całkiem taki sympatyczny Star o, do transportu drewna. Myślę, że yy, mam nadzieję, że efekt końcowy będzie, będzie fajny. Nie jest to plastikowe, są to modele papierowe, ale jednak yy, na pewno będą cieszyły oko.
Kolejny Star, tym razem z przyczepą, czyli Star sześćset sześćdziesiąt O N Z. Tutaj w tym przypadku cysterna z przyczepą, cysterną, a więc też całkiem sporo będzie tutaj pracy. Mam tutaj jeszcze wszystkie elementy tutaj widoczne, także całkiem, całkiem fajny, fajny Star. Kolejny Star typu właśnie sześćset sześćdziesiąt, tak zwana dłużyca zielona, która może służyć do przewozu też i drewna, czy innych elementów yy, jakichś, yy, które można właśnie z tą dłużycą tutaj sobie, yy, na którą można sobie zapakować, na te, które, które tutaj właśnie te kłonice yy, pełnią jakby funkcję przytrzymującą towar, który, który będzie tam jakiejś tam długości konkretnej yy, zrobiony. Także całkiem, całkiem sympatyczna, sympatyczny model Stara. Także już całkiem sporo tych rzeczy. I na koniec również, że tak powiem, w dwóch sztukach dostałem od kolegi Jelcza P R sto dziesięć. Dwie sztuki, tak, i też właśnie tutaj po, po, do, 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 że tak powiem, wycinane laserowo i do złożenia. Także no, jest, jest całkiem, całkiem tutaj sporo do zrobienia pracy w środku, jest całkiem sporo elementów. Także mamy i autobus, mamy trochę Starów, trochę Jelczów, yy, mamy przyczepy z Rębu, no i dwa, dwa, że tak powiem, yy, dwa, że tak powiem, yy, tutaj yy, kombajny Bizon i Vistula. Także całkiem sporo tych modeli jest do zrobienia. Chciałem Wam pokazać, co mnie czeka, co chciałbym zrobić. No na pewno jakiś czas to zajmie, także oczekujcie jakichś, daj Boże, szybkich efektów pracy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!